Witam serdecznie wszystkich zwolenników kart Lenormand i zapraszam Was na taką krótką pokazówkę, jak pracujemy z kartami Lenormand, a dokładniej jak robimy z nich wielką tablicę, jak możemy wykorzystać fakt, że karty Lenormand Double mają dwie talie, bo składają się one z talii podstawowej i z talii uzupełniającej. I jak możemy te dwie talie wykorzystać, moc tej drugiej dodatkowej talii wykorzystać podczas takich rozkładów. Talię te pokażę Wam na samym końcu jeszcze. Ja tutaj mam przygotowane już dwa rozkłady. Zrobiłam sobie tylko tutaj, wstawiłam kartkę, żeby się te rozkłady nam nie mieszały. Ja je sobie już przygotowałam, bo za długo czasu by zajęło rozkładanie podczas nagrywania. A więc robimy najpierw rozkład z talii podstawowej, tak? A więc, ponieważ tali, każda z talii ma po czterdzieści kart, a nie trzydzieści sześć, tutaj mamy czterdzieści domów. Kto kupił moje książki, moje podręczniki, pierwszy i drugi tom, kto oglądał kilka tam moich filmików już i rozmawiał ze mną, czy też był moim uczniem, to już bardzo dobrze te talie zna. Talie pracują na rynku już od dwóch lat i praktycznie od trzech, tak? Prawie trzech, dwa i pół roku i są już dosyć dobrze znane. Ale wracając do tematu, mamy talię, mamy tutaj wielką tablicę składającą się z osiem, osiem kart, tak, i pięć rzędów, tak? Czyli wszystkie czterdzieści kart są rozłożone. Tablica jest rozłożona dla pani, która tutaj znajduje się w takim, w takim dosyć mocnym momencie swojego życia. Co będzie się działo? Zobaczcie, że na samym początku tutaj talii widzimy już od razu pana. Pani jest w tej chwili samotna. Widzimy od razu pana, który jest w domu jeźdźca, prawda? Odbija on się w słońcu, które jest w domu trumny. Bardzo takie mocne karty wskazujące na to, że w jego życiu będą się działy bardzo mocne, bardzo mocne zmiany. I na koło pani, pani znajduje się w domu, podniosę to tak, żeby było widać, tutaj jest, zobaczcie, pięć razy osiem, pięć razy cztery, ojej, cztery razy osiem, przepraszam, osiem razy cztery, trzydziesty drugi dom, a więc tutaj mamy dom, dom księżyca, natomiast tu jest dom, dom klucza. Pani jest więc w domu pieniędzy, tak? Pani jest w domu pieniędzy, natomiast pieniądze tutaj znajdują się w domu pani. Bar, taka wymiana y, kart, domu kart z domem pieniędzy, a więc już jest to taka pierwsza wskazówka, że dla pani w tym momencie bardzo ważny jest temat finansowy.
Natomiast w domu, tutaj tuż za panią znajduje się kosa i kosa jest w domu kotwicy czy w domu pszczół, tak jak u mnie, bo u mnie kotwicę zastępuje karta pszczoły. Pokazuje ona, dotyczy ona również pracy, tak? Tematu pracy, a więc widzimy, że takie najważniejsze sprawy dla pani w tym momencie to jest pieniądz i praca, tak? I teraz sprawdzamy od razu, co się dzieje z pracą, gdzie jest karta pracy. Karta pracy, moi kochani, poszła do domu kosy, a więc widać stąd, że będą duże, bardzo duże zmiany w temacie spraw zawodowo-finansowych u pani. I co takiego będzie się działo? Przeanalizujmy tutaj tą, tą kartę pszczół. Ja dzisiaj się tylko tym zajmę, takimi drobnymi rzeczami, bo tak to inaczej filmik by nam trwał bardzo długo. Postaram się zrobić go krótko, ale tak, żebyście mogli zrozumieć tutaj zasadę pracy z kartami Lenormand. A więc patrząc na te karty tu, widzimy, że temat pracy wchodzi w dom kosy, tak? A więc coś się załamuje, coś się zatrzymuje. To zatrzymanie, to przerwanie, jakieś duże zmiany, bo kosa odcina, ale kosa równocześnie wymaga wprowadzenia natychmiastowych zmian, tak? I mamy tutaj klucz, który otwiera się na działania, na sprawy urzędowe, na park. I te działania, zobaczmy, że tutaj mamy koziołki, czyli mamy tutaj kartę rózgi, tak? Koziołki, rózgi to jest to samo. Otwiera się na wielką zmianę, zamknięcie czegoś, ale równocześnie mamy też otwarcie czegoś nowego, tak? Jest tutaj dziecko na górze, a więc otwarcie czegoś nowego. I to prowadzi tu bardzo powoli, powoli, ale jednak prowadzi do y, takich zmian, na jakich pani zależy. Pierścień jest w domu gwiazd. Nad nim przyśwituje nam, książ- nam słońce. Pod spodem mamy tutaj również książkę, tak? Jednak pokazuje, że te sprawy będą powiązane z jakąś wielką zmianą y, zawodową i zmianą y, na polu duchowym. Krzyż jest w domu y, żmii. Pani zajmuje się bioenergoterapią. A więc tak wracając jeszcze, chciałabym to powiedzieć <laughs> krótko i konkretnie, żeby nie omawiać wszystkich domów teraz. A więc jaki wniosek z tego? U pani będą działy się duże zmiany, jeżeli chodzi o sprawy zawodowo-finansowe. Jeżeli spojrzymy teraz znowu na karty, które są koło pani, to pokazują nam, że po tym odcięciu, które nastąpi w temacie pracy, po tej zmianie, mamy tutaj dobre karty. Zobaczcie też, że one wskazują jeszcze na coś innego.
Pamiętacie, że karta ptaki to jest drugi dom, tak? To jest drugi dom. Dom pani ułożył się w domu erotyki, czyli erotyka niekoniecznie do, dotyczy zawsze spraw erotycznych, dotyczyć może również takiej bliskości, takiego mega dopasowania się do jakiejś sytuacji. Jak mówimy dwie połówki jabłka, partner z partnerką, tak samo możemy powiedzieć, że dane miejsce czy dana sytuacja to jest właśnie takie dopasowanie się dwóch połówek jabłka w momencie, gdy wychodzą nam tutaj kochankowie. Kochankowie są w tarocie, przepraszam, karta erotyki, ale no, no, erotyka powiązana z kochankami, prawda? <laughs> Więc, a tutaj natomiast nasi kochankowie poszli do domu fitness, do domu zdrowia, do domu takiego sty- zmiany stylu życia. Zobaczmy teraz, co z tym panem. Pan się pojawił w domu jeźdźca i jest on zapisany w przeszłości pani, ale y, pani nic o nim jeszcze nie wie. Dlaczego nie wie? No wiem też rzeczywiście, że nic jeszcze o nim nie wie, ale y, oprócz tego to informują o tym y, karty tutaj y, Księżyca i Żmii, które wymagają trochę czasu, żeby ten jeździec do niej doszedł, dojechał, żeby on się pokazał na jej drodze. Mogą to być natomiast, ponieważ jest tutaj i żmija, i księżyc, to może ona dostawać jakieś informacje w postaci snów i tak rzeczywiście się dzieje, albo w postaci jakichś innych, jakichś innych, o na przykład takich właśnie karcianych informacji, że coś do niej, wkrótce idzie do niej jakaś nowa miłość, idzie do niej nowy, nowy mężczyzna w jej życiu. Mamy tutaj, zobaczcie teraz jeszcze, mamy niedźwiedzia w domu bukietu. Bukiet symbolizuje albo jesień, albo wiosnę, tak? Czyli albo te jesienne kwiaty, albo te wiosenne. W momencie, gdy wszedł do nich, my jesteśmy teraz na etapie jesieni, prawda? W momencie, gdy wchodzi niedźwiedź, a więc wtedy, kiedy tutaj zacznie się zima, po jesieni, nadejdzie już taka prawdziwa zima, to wtedy dopiero ten człowiek tak naprawdę się z nią skontaktuje, pojawi się na jej, pojawi się na jej drodze. Zobaczcie też kolejną kartę. W domu krzyża ma kartę słońca, tak? Sprawdzamy, co jest w domu słońca i w domu słońca mamy tutaj książkę. Informację, że będzie to nowy, nowy człowiek, nowy mężczyzna, ktoś, kogo jeszcze zupełnie ona nie zna.
Momencik, bo patrzę i w telefon, i na stół i trochę się tutaj um, rozjechałam. A więc co będzie dalej? W domu pierścienia mamy żmiję. Tu w tym momencie pokazują one czas. Pokazują, że aby doszło do tego związku, potrzeba, żeby on się rozwinął, rozkręcił, e, ukazał się, tak, to potrzeba około sześciu, sześciu miesięcy, e, licząc od teraz. E, W domu, e, powiedzieliśmy sobie, że serce jest w domu krzyża. A gdzie jest krzyż w takim razie? I krzyż jest w domu, zobaczcie, w domu y, żmii. A więc jest to, widać już, że jest to bardzo ważna informacja, bardzo ważna sprawa dla tej pani. Jest to taka, takie uczucie karmiczne. Coś, co zaplanowała sobie jej dusza dużo, dużo wcześniej. Jak będzie się tutaj kształtowało to te kolejne miesiące dla pani? Zobaczcie, że mamy tu temat, jest i koniczyna na, na sprawach urzędowych, a więc sprawy urzędowe, które ona ma załatwić. I one są powiązane też trochę z, albo z pracą z zagranicą, albo z jakimś takim nawet przeniesieniem się za granicę, tak? Ponieważ jest tutaj drugi dom. Zobaczymy najpierw jednak, czy to chodzi rzeczywiście o jej przeprowadzkę, czy też chodzi, ponieważ jest powiązane ze sprawami uczuciowymi. Jeżeli takie karty są powiązane ze sprawami uczuciowymi, to patrzymy, o czyją tak naprawdę przeprowadzkę chodzi. Czy tej, czy jednej strony, czy drugiej, tak? I zobaczmy, jak popatrzymy sobie tutaj na pana, który jest w jeźdźcu, czyli on będzie wykonywał jakieś ruchy. Co, zobaczymy jeszcze, co łączy tego pana z tą panią. Jak zrobimy sobie taki prostokąt między nimi, mamy pana i list, panią i jeźdźca, tak? Czyli łączy ich jakaś informacja, która przyjdzie z daleka i najpierw ta informacja będzie dotyczyła spraw y, trochę zawodowych, pani albo pana, tak? A więc albo pan przyjdzie do pani, żeby porozmawiać o tym i żeby zasięgnąć jakieś porady, czy też po prostu zmęczony sprawami zawodowymi będzie potrzebował więcej energii. Pani jest bioenergoterapeutą, tak jak powiedziałam. A więc albo to po prostu ona w jakiś sposób pozna go, tak? Zobaczymy, co to będzie się działo. Zobaczcie na poskosie, co się dzieje tutaj od pana, a więc coś, co on już zaplanował, to jest po skosie, ale idzie w dół, a więc to jest coś, co on zaplanował, więc jakieś zmiany w swoich sprawach zawodowych, Powiązane z przeprowadzką i powiązane tutaj z takim załatwianiem spraw urzędowych. Mamy tutaj w Domu Spraw Urzędowych koniczynę, która jest kartą czasową i w związku z tym, że jest w, w jej domu jest list, a więc te sprawy zawodowe to on będzie załatwiał w ciągu najbliższych dwóch miesięcy. Mamy listopad, czyli akurat będzie już, będzie już zima. Taka kalendarzowa zima. I teraz, co tutaj jeszcze muszę Wam powiedzieć, żeby móc łatwo przejść do następnej. No nic, jak czegoś zapomniałam, to się wrócę. Odkrywam teraz tutaj tą drugą tablicę, którą sobie zrobiłam. A więc, gdzie się zaczyna druga tablica? Jak robimy drugą tablicę? Drugą tablicę robimy w taki sposób, że zbieramy tą pierwszą talię, tą podstawową, łączymy ją z talią uzupełniającą, wymieszamy bardzo, bardzo dokładnie i wtedy bierzemy pierwsze czterdzieści kart z góry, układamy kolejną tablicę na czterdzieści, czterdzieści domów. A więc karty będą pomieszane, będą i z talii podstawowej, i z talii uzupełniającej, ale pod spodem będą domy, które my bardzo dobrze znamy. Przepraszam za to, że ten telefon mi się trzęsie, ale jest trochę ciężko.